Teron Gorefiend, który u nas znany jest jako Teron Krwawy Bies, a przez chwilę był znany jako Teron Czarcijucha, za życia nosił miano Teron Gora i był jednym z szamanów klanu Cienistego Księżyca. Jednak w momencie, gdy Gul'dan zaczął wprowadzać w plan swojego mentora Kiliadena i spaczył żywioły Draenoru, przez co żywioły przestały odpowiadać na wezwania szamanów, a wojna z Draenei przybierała na sile, Teron'gor, podobnie jak pozostali szamani, zgodził się na plan Gul'dana, żeby ten nauczył ich tajników czarnoksięstwa. Tak oto Teron'gor stał się pierwszym czarnoksiężnikiem z klanu Cienistego Księżyca. Oczywiście w ślad za nim poszli inni. Jak dobrze wiemy z historii, Horda pod czujnym okiem Kiliadena, którego reprezentował Gul'dan, powoli z honorowego ludu wojowników stawała się zdziczałą armią brutalnych bestii, która mordowała wszystkich bez względu na wiek czy na płeć. Sama wojna z Draenei była dziełem Kiliadena, który przyobiecał sobie pomstę na swoich pobratymcach, którzy uciekli z Argusa, odrzucając dar Sargerasa. Tak oto Kiliaden rękami orków miał zamiar wyniszczyć Draenei co do jednego i niemal mu się to udało. Orkowie, wzmocnieni magią spaczenia, niszczyli kolejne osiedla Draenei. Nie było dla nich żadnej świętości. Dlatego właśnie Teron'gor został wysłany do Auchindonu, świętej nekropolii Draenei. Chociaż ta była dobrze chroniona przez egzarchę Maradara i jego popleczników, Teron'gor i orkowie zdołali wedrzeć się do świętego kompleksu i tam przeprowadzili mroczny rytuał, który miał sprowadzić potężnego demona, któremu chcieli kazać zniszczyć pozostałych przy życiu Draenei. Nie do końca im się udało. Przyzwali żywiołaka dźwięku, potężnego murmura, który wysadził cały Auchidon i okolice zmieniają je w kościste pustkowie. Teron'gor jednakże przeżył i towarzyszył swojemu mistrzowi Gul'danowi jako członek Rady Cieni w kolejnych podbojach, a gdy cały Draenor znalazł się pod władzą orków, a mroczny portal do Azeroth stanął otworem, Teron'gor z radością ruszył na dalsze podboje. I tak było do momentu, gdy Gul'dan popadł w śpiączkę, w momencie, gdy pod koniec pierwszej wojny Gul'dan starał się wydrzeć z umysłu strażnika Medivha informację o lokalizacji grobowca Sargerasa. Dokładnie w tym momencie, gdy Medivh tracił głowę, dosłownie, głowę ściętą mieczem Anduina Lothara. Wybuch magii z ciała strażnika uwięził Gul'dana na jakiś czas poza jego ciałem i ten moment wykorzystał Orgrim Zgładziciel, by przejąć władzę w Hordzie i wymordować Radę Cieni.
Wśród zamordowanych znajdował się właśnie Teron Gor. Jednakże Gul'dan, gdy się przebudził, nie miał zamiaru poddać się i oddać swego życia Orgrimowi, ponieważ wiedział, że kolejna egzekucja Orgrima dotyczyła właśnie jego osoby. Zaproponował Orgrimowi stworzenie potężnych istot, które będą w stanie sprostać magii ludzkich czarodziejów. Gul'dan sięgnął do magii nekromantycznej, przyzywając dusze zabitych czarnoksiężników, w tym właśnie Terongora, umieszczając je w rozkładających się zwłokach rycerzy Wichrogrodu. Tak oto Terongor stał się Teronem Krwawym Biesem, pierwszym z rycerzy śmierci Gul'dana. Swoje rozkładające się oblicze skrył pod grubym szalem, a w kościstej dłoni trzymał nekromantyczne berło, źródło jego mocy. W tym momencie trzeba wspomnieć o dwóch szkołach artów, o dwóch grupach fanowskich artów, w których jedne przedstawiają Terona, Terona z czasów Warcrafta dwójki, czyli takiego Terona, jakiego znamy z gry, czyli właśnie okrytego płaszczem, gdzie nie widzimy jego twarzy, jedynie płonące oczy, i drugi, którego znamy już z czasów płonącej krucjaty. Ale ta część historii będzie za chwilę. Teron Krwawy Bies, podobnie jak pozostali rycerze śmierci, przysiągł Orgrimowi Zgładzicielowi wierność hordzie. I tylko dlatego, no i też dlatego, że nie miał wyjścia, Orgrim zgodził się na ich usługi. Sami rycerze śmierci wzbudzili w nim najwyższe obrzydzenie. Pomimo tego, że po stronie przymierza stali paladyni władający świętą mocą, Teron, jak i większość rycerzy śmierci przetrwali całą drugą wojnę, wiernie jej służąc nawet wtedy, gdy ich twórca Gul'dan odwrócił się od hordy i udał się na poszukiwanie grobowca Sargerasa. Teron Krwawy Bies walczył aż do samego końca, do momentu porażki Orgrima Zgładziciela. Wtedy to, razem z innymi orkami, zdołał uciec przez mroczny portal na chwilę przed tym, gdy Khadgar i magowie Kirin Toru wysadzili go w powietrze. Jednakże nie był to koniec historii. Teron, podobnie jak jego pobratymcy, wiedzieli dobrze, że na Draenorze czeka ich powolna śmierć z głodu, jak to w wymierającym świecie. Dlatego zaczął szukać sposobu na ocalenie rasy orków, no i przede wszystkim ocalenie siebie i innych rycerzy śmierci. Dwa lata po klęsce hordy udał się do Ner'zhula, starego szamana, którego Gul'dan odsunął od władzy, ale nie zabił. I to właśnie miał zamiar wykorzystać Teron. Jednakże Ner'zhul nie był tym, kim był kiedyś. Nie był szanowanym szamanem. Był złamanym starcem, który zdawał sobie sprawę, że jego błędy doprowadziły do oddania orków w ręce płonącego legionu. Teron Krwawy Bies jednak zdołał przekonać starca, że istnieje jeszcze szansa, że może odpokutować swoje winy i ocalić orków. Przekonał go, żeby wykorzystał czaszkę Gul'dana, żeby odtworzyć mroczny portal. Oczywiście nie tak wielki i potężny jak wcześniej. Wystarczyła tylko szczelina, przez którą Teron i niewielki oddział orków zdołają wedrzeć się na Azeroth. Wszystko po to, żeby odnaleźć potężne artefakty.
Berło Sargerasa, Księgę Medivha i Oko Dalaranu. Te trzy artefakty miały pomóc orkom stworzyć wrota do innych światów. Azeroth okazał się za potężny dla Hordy, ale mogą istnieć inne światy, słabsze, w których orkowie będą mogli zacząć nowe życie. Berło Sargerasa miało otworzyć przejście. Oko Dalaranu miało skumulować moc magiczną, a Księga Medivha zawierała potrzebną wiedzę, jak tego dokonać. I tak też się stało. Teron Krwawy Bies na czele orków wkroczył do Azeroth. W momencie, gdy klan Wojennej Pieśni pod wodzą Gromasza Piekłorycza ściągnął na siebie całą uwagę wojowników ze Strażnicy Otchłani, Teron na czele niewielkiego oddziału udał się w głąb krain, zdobywając oczywiście z niemałym trudem potrzebne artefakty. Oczywiście nie obyło się też bez porażek. Teron liczył na wsparcie orków z Czarnej Skały. Wiedział, że nie wszyscy orkowie trafili do obozów internowania. Ci pod wodzą synów Czarnorękiego, czyli Rendala i Majma, wciąż przebywali w Czarnej Górze i nie radzili sobie najgorzej. Jednak Rendal wyśmiał Terona, twierdząc, że to on da orkom przetrwanie, a nie Ner'zhul, który przecież poniósł wielką porażkę i pewnie poniesie kolejną. Jednakże z pomocą Teronowi przyszedł nie kto inny, a sam aspekt śmierci, śmiercioskrzydły, oferując mu pomoc swoich smoków, które miały dostarczyć rycerza śmierci i orków w potrzebne miejsca, gdzie były ukryte artefakty. W zamian za to poprosił, a raczej domagał się, aby ci, wracając na Draenor, zabrali jego tajemnicze pakunki. Pakunki, w których ukryte były jaja czarnych smoków, które miały dorastać na Draenorze niepokojone przez inne smocze rody i tam odzyskać swoją dawną potęgę. Teron nie miał innego wyjścia, zgodził się i przy pomocy Śmiercioskrzydłego udało im się odzyskać wszystkie trzy artefakty i wrócić na Draenor. Jednakże chociaż Teron przewidział, że Przymierze może ruszyć za nimi w pościg, plan wysadzenia portalu spalił na panewce. Przymierze stworzyło ekspedycję Lordaeronu pod wodzą paladyna Turaliona, który wkroczył wprost do świata orków i rozpoczął pościg za Teronem i Ner'zhulem. Teron wiedział, że Ner'zhul potrzebuje czasu, żeby dotrzeć do Czarnej Świątyni, do miejsca, gdzie łączyły się żyły energetyczne świata, bo tylko tam był w stanie otworzyć potężny portal, przez który mogliby przejść orkowie. Chociaż kolejni sojusznicy Terona próbowali powstrzymać Przymierze, ponosili kolejne klęski. Najpierw Kargat Brzytworęki utracił cytadelę Piekielnego Ognia, musząc uciekać. Później Kilrogg Martwooki poległ w ruinach Auchindonu w walce z Danatem zgubą troli. W końcu Teron musiał stawić czoła pogoni w Dolinie Cienistego Księżyca. Tam zmierzył się z paladynem Turalionem. Chociaż był potężnym rycerzem śmierci, nie mógł równać się z mocą światłości. Turalion, wzywając całą swoją potęgę, spopielił ciało Terona, a jego duch uleciał w nieznane.
Musieliśmy czekać wiele lat, już po tym jak Draenor został rozerwany przez otwarte portale i stał się rubieżą. Po tym jak na rubież wkroczył Illidan i wziął ją we władanie. Wiele lat po tym, do momentu aż mroczny portal stanął ponownie otworem, a my na własne oczy mogliśmy ujrzeć przerażające piękno rubieży. Wtedy dopiero dowiedzieliśmy się, co stało się z duchem Terona. A dowiedzieliśmy się tego w zasadzie od niego samego, od Terona, który ukrywał się pod postacią starożytnego ducha cienistego księżyca, uwięzionego w dolinie pod tą samą nazwą. Poszukiwacze przygód, do których się zwrócił, dali się skusić jego obietnicą opowiedzenia historii Terona Krwawego Biesa, wielkiego rycerza śmierci. Na jego prośbę odszukali artefakty należące kiedyś do Terona, czyli jego zbroję, jego płaszcz i oczywiście jego berło, źródło jego mocy. I w momencie, gdy dostarczyli je do uwięzionego ducha, ten objawił swoje prawdziwe oblicze. To był właśnie sam Teron Krwawy Bies. Od czasu swojej porażki więziony i męczony przez duchy Draenei, teraz w końcu mógł się uwolnić. Odzyskał swoją cielesną powłokę i udał się prosto do Czarnej Świątyni, aby stanąć po stronie Illidana Burzogniewnego. Czy naprawdę chciał się stać sojusznikiem Illidana? Śmiem wątpić. No raczej miał jakieś swoje własne, mroczne plany. Ale jakie one były dokładnie? Niestety nie wiemy. Poszukiwacze przygód, zarówno z Przymierza, jak i z Hordy, wtargnęli do Czarnej Świątyni, nie wiedząc, że plany Illidana przede wszystkim dotyczyły walki z płonącym Legionem, nie były wymierzone w nich samych. Ci jednak stanęli po stronie Maiev, Maiev Pieśni Cienia, po stronie Akamy i obalili Illidana Burzogniewnego, a wcześniej stanęli do walki z Teronem Krwawym Biesem, który po ciężkiej walce już trzeci raz musiał przywitać się ze śmiercią. Czy na stałe? Czas pokaże. Inny los czekał Terona, a dokładnie właśnie Teron Gora w alternatywnym Draenorze. Ten to Teron Gor w czasie zdobywania nekropolii Draenei poniósł porażkę, walcząc z poszukiwaczami przygód, w wyniku czego jego zdruzgotane ciało zaczęło pochłaniać niezliczone dusze Draenei, zmieniając się ponownie w Terona Krwawego Biesa, ale teraz nie w rycerza śmierci, w jakąś okropną, zniekształconą, grubą potworność, która żywiła się duszami zmarłych. Ta potworność została później przeniesiona do Cytadeli Piekielnego Ognia, gdzie oczywiście podobnie jak Teron z oryginalnej linii czasu poniósł porażkę z linii poszukiwaczy przygód. Więc jeśli kiedyś Teron Gor czy też Teron Krwawy Bies miałby powrócić, mam nadzieję jednak, że będzie to rycerz śmierci, a nie ta gruba larwa. Na koniec przypomnę tylko, że Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale i na Spotify, na podcastach Google'a, podcastach Apple'a. A jeśli ktoś chciałby wesprzeć mnie w moich projektach, może mi postawić symboliczną kawkę na portalu Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za każdą filiżaneczkę, kubeczek serca Wam dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.